Cześć wszystkim, witamy Was na kanale Fight Week w kolejnym materiale rozrywkowym. Dzisiaj razem z Miłoszem zagramy sobie w Guess Who, czyli zgadnij kto to. Taki szybki lag. No, generalnie chyba zna, gra powszechnie znana wszystkim. Mamy z Miłoszem przed sobą tą samą planszę, każdy z nas wybiera swojego zawodnika, zadajemy sobie, ustaliliśmy siedem pytań, może jak to będzie za łatwe, to zmniejszymy, zredukujemy do pięciu i celem jest po prostu zgadnięcie postaci rywala.
Tak jest. E, To planszę raczej będziecie też przed sobą widzieć e, i, i, i postępujące na niej, że tak powiem, e, zamazy. E, Także bez przedłużania e, w takim razie nagrywaliśmy przed chwilą quiz i chyba zaczynałem ja. E, W takim razie może zaczniesz teraz ty od e, wybrania zawodnika, a ja wtedy. Albo dobra, zacznij zadać pytania po prostu.
Dobra, to wybrałeś już zawodnika, tak?
E, Tak,
Dobra, to ja... To ja, to ja też wybrałem zawodnika. Czy twoja postać to mężczyzna?
tak. E, Dobra, no to mamy to.
Okej.
Czy twoja postać to kobieta?
Nie.
Okej.
Dobra, nie wiem, <laughs> czy bez myszki da się to skreślać. W każdym bądź razie, przechodząc do następnego pytania. Czy twoja postać była lub jest obecnie mistrzem U F C?
Nie.
Okej.
E, żeby też nie powielać tych pytań, e, czy twoja postać pochodzi z Rosji?
Nie. Czyli tak, twoja postać jest mężczyzną, nie była nigdy mistrzem. Czy twoja postać ma wizualne cechy mm, z Dalekiego Wschodu?
Nie. Już myślałem, że o inne spytasz, ale nie.
E, <laughs> Okej.
E, czy twoja postać ma widoczne na zdjęciu tatuaże? No.
Mm, ma. Dobra. <clears throat> Czyli tak. Czy twoja postać Ma zarost.
Nie. Które to pytanie było?
E, czwarte.
Czwarte. E, czyli ja teraz też czwarte zadaję.
Mhm.
Okej. E, ma tatuaże. Czy twoja postać jest czarnoskóra?
Tak.
Okej. To już mam dwóch podejrzanych.
Mm. No ja w- powiem szczerze, jestem troszkę w szarej. E, nie powiem czym. Dobra, mm, no to przechodząc płynnie, to jest czwarte pytanie. Może bym zaryzykował i spróbował coś strzelić.
Piąte już chyba, nie?
Czy teraz by było, teraz jest pią- a strzały jako piąte, tak?
Teraz jest piąte.
Czy strzały są poza pytaniami?
E, wiesz co? Wydaje mi się, że chyba po... Albo dobra, zróbmy, że, że za pytanie masz strzał, no żeby też trochę utrudnić, no bo jednak jest te siedem pytań, więc...
Dobra. Okej, okej. E, no to zastanawiam się między Vettorim, Askrenem, e, Koszczkiem.
No nawet nie zwróciłem uwagi, że Kostrzek tu jest.
Okej, to już wiem, że nie Koszczek. <laughs>
No mogłem tego nie mówić, nie ukrywam.
E, no on był czempem. Dobra, aha, jest jeszcze Kai Kara France. No dobra, no to ja bym poszedł w, w Kaja Kara France'a.
Nie.
Kurde. Czyli to było pytanie numer pięć?
Dobra, ja mam piąte pytanie. Dobra, to żeby troszkę poddymić, to przeznaczę moje pytanie na strzał, czy jest tu Derrick Lewis?
Tak.
Dobra. Myślałem nad nim albo nad Hollandem.
Dobra, to, to teraz y, jeszcze ja spróbuję, chociaż ja w sumie no już i tak przegrałem, ale to ratując honor, to jako szóste pytanie zapytam o Marvina Vettoriego.
Szóste i siódme pytanie jeszcze. Nie.
Dobra. I jako siódme o Bena Askrena.
Nie.
Kurde, to...
Jest to Wonanau?
Aha, no i to...
Wanderlei Silva.
Kurde, dobry, dobry pomysł, no.
Wanderlei.
Powiem ci szczerze,
Właśnie zdzi- zdziwiło mnie, że nie, w ogóle nie pomyślałeś o nim. Jak wymi- wymieniałeś tych kandydatów potencjalnych, to nie, nie było tam Wanderleia. Pewnie ci uciekł jakoś troszeczkę.
ja ci, ja ci powiem dlaczego, bo on jest w pierwszym rzędzie i sobie tak przewinąłem, że on mi zniknął. <laughs> I dopiero później tak zobaczyłem.
No, a, no to
Jak, jak zgadłeś Dereka Lewisa, to zobaczyłem Wanderleia.
cóż ci poradzę. No.
Dobra, no trudno.
Dobra.
To zaczynasz. Tak, teraz ty.
E, ja zaczynam, że ty miałeś Derricka.
Wiesz.
E, dobra, no to, to zadam ci w takim razie pytanie.
Okej.
Zacznę niestandardowo. Czy twoja postać ma zarost?
Nie.
Czy twoja postać jest e, z Europy?
Nie.
No Boże, to teraz będzie parę wykreśleń. Oczy- y, jeszcze takie uzupełnienie. Rosję traktujemy jak- jako Europę, tak?
No tak, tak, tak.
Dobrze.
Em, czy twoja postać... Powiedziałeś, że nie ma zarostu, tak?
Mhm.
Mm, dobra. Czy twoja...
To jeszcze drugie pytanie, <laughs> chociaż dobra. No, tylko że to, to, czy Kazachstan traktujemy jako Europę?
No dawaj, no. Tak, no mo- umówmy się, że to, co jest w U E F-ie.
Okej. Czyli wszystko, co. Nawet Turcję byśmy. Okej, o, o dobra. Ok.
Tak, to, co jest w U E F-ie, powiedzmy. E, dobra, no to czy twoja postać, która nie ma zarostu, jest aktywnym zawodnikiem M M A? Albo zawodniczką?
Tak. Tak.
Czyli pewnie zawodnikiem.
Hmm. Kurde. Y, czy, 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 czy twoja postać walczyła kiedykolwiek o tytuł U F C?
Nie.
Okej.
Czy twoja postać to zawodnik cięższy niż waga lekka?
Mm, Nie.
Okay. Które to było pytanie?
To te,
Trzecie, tak?
tak. Eee, w sensie twoje trzecie. Teraz ja mam swoje trzecie.
No tak, tak, tak.
Czy twoja postać jest z Ameryki Północnej?
Tak.
Okej.
E, czy twoja, e, bo pytałem, e, jest aktywna.
Tak.
Ym, okej, dobra. Dobra, no żeby już formalności stało się zadość, czy twoja postać jest mężczyzną?
Nie.
O! No to mnie teraz zaskoczyłeś, ale dobrze.
Dobra. Daje mi to minimalną przewagę, ale no teraz to może być ciężki temat. Czyli nie jest to Europejczyk, nie jest to, jest to Amerykanin y, i nie jest to, nie pamiętam, co pytałem, czy drugie. Dobra, mniejsza z tym. Mm.
No, nie walczył, nie walczył o pas.
A, nie, nie walczył o pas. Dobra. Mm, czy twoja postać jest kobietą?
Nie.
Okej.
Okej. Mm. No mam, ile mam tutaj strzałów? Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, czy twoja zawodniczka y, jest z Ameryki Północnej?
Nie.
Znaczy, pytam jak coś o reprezentowanie w U F C, jak walczy.
Nie.
Okej. I to było pytanie numer?
Numer, y, twoje chyba piąte, nie?
Okej. Czyli teraz twoje piąte.
Dobra, bo już jest, już jest bardzo ciepło. Y, to, to pytanie moje następne jest takie, czy twój zawodnik to Barberena?
Tak, dobrze.
Serio?
Tak.
Ale fart.
Bryan Barberena.
W życiu bym w niego nie strzelił, tak szczerze.
Dobra, ja mam jeszcze dw-, dwie możliwości tutaj. E, czy twoja zawodniczka to Joanna Jędrzejczyk?
Nie.
Czy twoja zawodniczka to Amanda Nunes?
Nie.
Czy to jest... Już nie mam jakby możliwości wygranej, ale to jest, yy, no albo Karolina, albo Weili, tak?
Tak.
Która z nich?
Karolina.
Karolina.
No. A byłem bardzo blisko dać Holly Holm.
Też mi się tak troszeczkę schowała, szczerze mówiąc. Trochę mi się tu schowała.
Dobra, to chyba możemy taką ostatnią rozstrzygającą, jako że jest jeden jeden.
Dobra, best of three, podoba mi się.
To na zakończenie.
E, teraz ty zadajesz pytanie, tak?
Tak, teraz ja, no.
Dobra, dobra.
E, to czekaj jeszcze. Okej, dobra, wybrałem zawodnika, jestem z tego wyboru ukontentowany. Czy twój zawodnik e, w...
Ja również.
zakończył już karierę?
O kurde, dobre pytanie.
No to <laughs> w sumie.
E, nie, nie zakończył jeszcze kariery. Według Wikipedii jeszcze nie zakończył kariery.
Okej.
E, no to jest duża podpowiedź, ale no co zrobię.
No parę, parę.
Takiego, takiego sobie wybrałem. Dobra, czy twój zawodnik to jest mężczyzna?
E... Czekaj, kogo ja wybrałem?
A myślałem, że nie wiesz.
E... Czekaj. E... Tak, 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 właśnie. A jest, ja taki szczęśliwy byłem z tego wyboru. Tak, tak. Jest to mężczyzna jak najbardziej. Okej, czyli ktoś, to musi być ktoś z tej historycznej części U F C. Na pewno z tej sceny tych oldboyów. I wiesz co? Mm, jako że w mediach już było ogłoszone, że Wanderlei Silva karierę zakończył i jako że już go wybrałeś wcześniej, to go odpalę na pewno. Wiesz co? Strzelałbym, chociaż dobra, nie, nie będę tak od razu. Czy twoja postać jest y, czarnoskóra?
Tak.
Okej, to, to już jest bardzo dużo.
E, czy twoja postać Posiada zarost, przynajmniej na zdjęciu.
Tak, tak. Okej, to czy y, twoją postacią jest Anthony Rumble Johnson?
Nie. Hmm, a tu jest w ogóle Rumble?
No chyba tak.
<laughs> Nie widzę, szczerze mówiąc.
Czekaj. Chyba, że mi się...
Chyba że pomyliłeś Rumbla z Rampage'em.
Może... Aha, faktycznie, ale...
No, nie chcę, nie chcę wprowadzać, nie chcę wprowadzać, nie chcę wprowadzać czarnego humoru, ale Rumble karierę zakończył.
Nie no. Muszę se przy... Muszę se przybliżyć. <laughs> Okej. Okay. <laughs> Zostanie wskazany.
Fight Week powraca w wielkim stylu. No, co?
Tak, e, oczywiście miałem na myśli
I teraz przypomnij sobie, jak nagrywałeś odcinek o ksywkach i był, był segment o Rampage'u, który nie, uka- nie, nie ukazał się.
Rampage'a, którym... Nie chcę. Tak, mój strzał to oczywiście, to, to oczywiście Rampage.
Tak, jest to Rampage.
<laughs> O Boże, nie Rumble.
Yy, nie Rumble, zdecydowanie. Mm, dobra.
Ale z daleka mi po prostu, chociaż nie no, Rampage jest chyba troszkę w innym odcieniu. <laughs>
Znowu, a teraz jest throwback do tej zapowiedzi dwa siedem osiem.
Tak.
Dobra, bo już znowu będziemy się wykolejać, a chcemy się streszczać, więc yy, powiedz mi tylko, które to będzie moje pytanie. Chyba piąte, dobrze mówię?
Twoje pytanie numer sześć.
Sześć już. Dobra, czy to jest Rob Font?
Mhm. Nie.
Kurde, no to to nie jest dobra wiadomość akurat.
To strzelaj ostatni.
Ktoś, z kogo ty byś był... Mogę jeszcze zadać jedno pytanie i wtedy strzelić.
Dobra, no tak możemy zrobić.
Yy, bo jest jakby siódme. Czy to jest osoba czarnoskóra?
Tak.
Dobra. I teraz Neil Magny.
Nie.
Nie gadaj, nie mów, że Kimbo. A Josh Barnett.
Nie. Ale na, na...
Czy nie Josh Barnett, kurwa, co ja mówię.
<laughs>
Ten... Jak on się nazywa?
Komedia pomyłek.
Chris Barnett?
Nie. You told me as I couldn't do it!
O!
Tell me now!
O! Ciekawy wybór. Nie spo... W ogóle nie przeszedł mi nawet przez myśl Leon Edwards. Ale dobrze, to znaczy, że jesteś zwycięzcą dzisiejszego dnia.
Tak, e, no ja nie nazwałbym się <laughs> zwycięzcą po tym odcinku. Chociaż z- zatrzymajmy to w tej pozytywnej atmosferze.
Tak.
Wydaje mi się, że nie ma co, co tam wprowadzać jakichś takich
Tak, no nie, zdecydowanie w ogóle no, <laughs> Chociaż no, ciężko będzie się teraz pożegnać, ale
negatywnych emocji. To był czeski błąd, tak bym to nazwał.
to był czeski filmik.
Może bardziej nawet amerykański. Dobra, yy, chyba tyle. No. Zagraliśmy do trzech, mamy jeszcze jedną planszę przygotowaną. Jeśli odcinek by się spodobał, to, to part dwa chętnie zagramy.
No tak, jeżeli się spodoba, to mo- można jeszcze zagrać.
Może troszkę urozmaicimy, coś tam przykombinujemy, zobaczymy. Może na żywo się uda nagrać, to może by było też ciekawe. Dobra, z tego miejsca chciałbym Ci serdecznie, Miłoszu, podziękować.
Ja tobie również.
Chciałbym podziękować wszystkim widzom. Trzymajcie się, do usłyszenia, usłyszenia, zobaczenia. Wszystko w komplecie. Cześć!
Siemano.